Mili, obiecałam, że pokażę Wam kolejny gadżet z, z sieci sklepu Action, który, który zakupiłam z czystej ciekawości. Można powiedzieć ciekawości, bo mniej więcej przeznaczenie tego znałam. Oglądałam chyba w zimę filmik y, pani, którą Wam wylinkuję tam na dole, jak ją zaraz, zaraz jak ją znajdę, to ją wylinkuję i pokażę Wam, jakie ona cudawianki robiła właściwie z, z tych. Może ona nie robiła z konturów, zaraz dojdziemy do, dojdziemy do sedna sprawy. Chodzi o kontury firmy Action. W opakowaniu jest pięć takich arkuszy. I one są konturami. I teraz tak. Yy, taki kontur, ja już mam na palcu naklejony kontur, bo yy, moje dziecko tu wpadło na genialny pomysł przy kręceniu filmiku i powiedziało o jedno zdanie za dużo, ale dobra, lecimy, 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 bo ja będę gadać. Yy, możemy nakleić to na kartkę, nie będę przyklejać, bo mam kontur kwiatuszka, nie będę przyklejać na kartkę, możemy przykleić to na kartkę, możemy to pokolorować kredkami, mazakami, czym nam się naprawdę żywnie podoba, w formie, tu są na przykład takie w formie mandeli, nie wiem, czy będziecie widzieć, postaram się, o. I to każdą warstwę, to nie jest tylko jedna naklejka, zobaczcie. Ściągacie jakby kontur tego. I wtedy wypełniacie kontur. I ja Wam podam tutaj chyba ze trzy albo cztery sposoby na wypełnienie tych konturów. Naklejacie na kartkę, czy na kartkę właściwą, czy do miejsca już właściwego, albo po prostu na kartkę, bo się będziecie bawić. Nie wiem, moja, moja córka sobie naklejała i kolorowała i też tworzyła jakby z tego element. Można to później wyciąć na kosteczkach trzy D, gdzieś podkleić. Naprawdę tutaj się, ja znam waszą inwencję twórczą. Jesteście dziewczyny tak sprawne w wykorzystywaniu różnych dziwnych rzeczy, że przy was to jestem, jak to <laughs> ma, cieńka, ale staram się jak mogę. Dobra, dziewczyny kochane, kartka to już wiecie. Lecimy dalej. Taśma dwustronna i jakbyśmy chcieli stworzyć yy, naklejkę. Ja wycięłam dwa kawałki taśmy dwustronnej, to jest chyba najgrubsza, jaką udało mi się kupić, najszersza znaczy w sensie. I musicie obciąć jakby dwa kawałki. I to jest przeznaczone tylko do elementów, które są, yy, które są, yy, zmieszczą się po prostu na tym. Dlaczego dwa kawałki? Przyklejcie drugi kawałek tej taśmy gdziekolwiek na kartkę, ściągnijcie sobie ten papierek, on jest bardzo istotny. Dlaczego? Dlatego, że później ten kontur, o, patrzcie, to jest fajne, że wtedy nie, nie odklejacie tego wszystkiego od rąk. Przyklejacie sobie na tą naklejkę, na ten, ten, tą taśmę, przykrywacie tym papierkiem. Jak wiecie i wycinacie piankę trzy D z rolki, to wiecie, co się później z nożyczkami robi, są tak oblezione, że to jest porażka. Ja używam i robię Ładnie prześwituje to, widzicie, że możecie ładnie, bezpiecznie sobie wyciąć. Nożyczki nie są oblezione, rewelacja. Możecie to wyciąć całe yy, ładnie jako kontur. Ja tego nie zrobię, dlatego że pokażę wam, co ja z tym zrobiłam. I to jest jakby... Yy, o, cyk. Zrobimy sobie to na karteczce, proszę. To jest oczywiście klejąca strona, widzicie. Tu mamy papierek, czyli zrobimy z tego naklejkę. Widzicie? O, cyk, to jest przekleństwo właśnie tych. O. Cy, a, dobra, dobra, jest. Zrobimy sobie w kolorze brokatem, w kolorze takiego brązu. Cyk. I paluchem wcieramy. Dlatego ja nie wycinałam do konturu, bo mi się ten brokat po prostu przyklei na zewnątrz i uszczelni na tyle, że do nożyczek już mi się nic nie będzie kleiło. Cyk. Patrzcie. Mamy naklejkę. To ładnie możemy wyczyścić z tego brokatu. Pomalutku. Ja teraz staram się szybko. Pomalutku. I wtedy wycinamy sobie bezpiecznie, bo tu chodzi o to, żeby nam się nożyczki nie ściciały, bo mycie tych nożyczek jest później trudne. No i wyklejacie sobie, dziewczyny, brokatem i odklejacie papierek i robi to za naklejkę. Uda mi się to tu na tym konturze? No widzicie, to jest później takie upierdliwstwo z tą taśmą. Zresztą nie tylko z taśmą. Jest, mam chyba, dziewczyny. To igiełką sobie. Dobra, idę na skróty, bo ja wam zaraz pokażę gotową pracę. Idę na skróty, wiecie, odkleić papierek i jest z tego naklejka brokatowa o, o konturach czarnych. Ale ja bodajże nie chcę was skłamać, czy u Ewy, w sklepie u Ewy, czy na strychu. Kupiłam sobie takie y, kartki w formacie A cztery i one są dwustronnie klejące. Jest ich w środku dwie. Zapłaciłam chyba sześć dziewięćdziesiąt za dwie. Z myślą o... I tu właśnie na podstawie filmiku to są te kontury, to te, jeżeli, a, jeżeli chodzi o te kontury, to już wiecie. Ale ja wam powiem jeszcze, jak można sobie taki kontur stworzyć i to podejrzałam właśnie u tej, u tej pani. Yy, tu jest kontur, widzicie, na papierze zrobiony kredkami zaczęty kolorowy. Można naprawdę, tu jest cały zasypany brokatem, też tylko wyciąć i to, to robi za naklejkę. Jest naklejką. I teraz, dziewczyny, ja stworzyłam jeszcze <clears throat> coś takiego.
Tu widzicie, jest naklejka rybka z tych konturów, też brokatowo, ale tutaj wzięłam sobie papierek, najzwyklejszy na świecie papierek i zasłaniałam poszczególne partie tej ryby i zasypywałam różnymi kolorami brokatów, dlatego ona wychodzi wielokolorowa. To jest tak, tak w ramach relaksu, ale dziewczyny, wykrojniki, wykrojniki Sizzixa. Tu jest wykrojony kontur motyla z papieru, reszta jest naklejką. I w momencie, bo posiadam gruby wykrojnik Sizzixa, który jest tłem tego motyla. Czyli mam wykrojnik motyla yy, kontur i wykrojnik motyla yy, tło. I teraz tak, tło było naklejką. Nakleiłam z papieru kontur i poszczególne też zasłaniałam i w poszczególne partie wsypywałam sobie kolorowy brokat. Tu jest trzy kolory, są akurat, tu jest wycieniowane nawet troszeczkę. Pobawiłam się. Tu był pierwszy, który w ogóle sensu nie uchwyciłam, nie wiedziałam, o co chodzi i zrobiłam, że tak powiem, z biegu, z marszu i w ogóle. Drugi motyl to już jest jakby podwójną naklejką. Naklejka w naklejce, bo kontur też jest naklejką. Czyli wykleiłam w, w... To mi się chyba zmieściło... Nie. To zrobiłam, wykroiłam z tego papieru podwójnego. Wykroiłam motyla, ściągnęłam papierek z jednej strony, przykleiłam na yy, tło, które też było naklejką. I w momencie, kiedy wykroiłam tego motyla, nie wyciągałam, jak yy, kontur, nie wyciągałam tych małych. One zostały. Wyciągnęłam tak ładnie z wykrojnika, że te papierki zostały i ściąg- najpierw zrobiłam sobie kontur, ściągnęłam naklejkę, zasypałam brokatem, te małe części zostały dalej papierkiem osłonięte. I ściągałam sobie pojedynczo później te papierki, zasypywałam brokatem i wyszedł taki wielokolorowy ten motyl. No rybkę widzicie, rybka jest zrobiona też właśnie, jest dwu, trzykolorowa. I tak możemy używać tych konturów. Te naklejki y, o tematyce morskiej y, są do albumów, do kartek, naprawdę tu akurat jeszcze tego nie wycięłam, ale wytnę do końca i można sobie tutaj jakiś napisik wkleić na piankach trzy D. Uważam, że rewelacja. Także to są moje takie sposoby na używanie tych konturów. Jak tylko znajdę tą panią, od której widziałam robienie z wykrojników i używanie tego, takich szablonów jako wykrojników na tych papierkach właśnie, ona używała tych A cztery papierów dwustronnie klejących, że te motywy mogą być duże. Przez, przez maszynkę przepuszczone i tam naprawdę tu w tym momencie już nie ma ograniczeń, nie ograniczają was naklejki. Ograniczy was tylko własna fantazja. To chyba na tyle. Jak coś nowego sobie wynajdę, y, interesującego i coś wymyślę ciekawego, to natychmiast nakręcę, powiadomię, poinformuję, zobaczycie.
Lubię takie nowości, lubię y, kombinowanie. Y, Nie, nie upraszczam sobie sprawy tym, że mam coś w ręce i to po prostu mam jako gotowy produkt. Lubię to przekształcić, lubię to jakby obrócić na inny sposób i coś z tego wymyślić. Bardzo lubię takie rzeczy. Ogranicza mnie tylko czas ostatnimi <laughs> czasy. Ale staram się jak mogę. Dziewczyny kochane, to na tyle. Pa, pa, trzymajcie się. Pa!